Dzisiaj gramy w Keep Us Guys. Tak, dobrze słyszeliście. O, no właśnie, kod pokoju. Ty to oglądasz? Nie spodziewałeś się tego, mordo. No, nie spodziewałeś się tego. I teraz właśnie będę myślał podczas rozgrywki, na jaki kanał to wysłać. Bo mam trzy kanały. Gortek Lololek, Domilo Games i Olmar Games. Prowadzę go z kolegą, zapraszam serdecznie na niego. No i właśnie jak widzicie, jestem sam na sam. Wyślę chyba to na ten z kolegą, co prowadzę. Nie wiem, czy ktoś tam będzie oglądał, ale chyba tak. Moim zdaniem tak. I teraz lecimy. Tu ciągle to będzie. Tutaj mamy mapkę. Więc dobra. Ja będę nagrywał na Mobizenie. Nie wiem, jak tam kolega. Nie wiem, kolega chyba będzie grał na jakimś innym. Ale mój kolega będzie nagrywał na nagrywaniu ekranu. No tak, oczywiście, że tak. Właśnie teraz będę skakał jak Kamil Stoch. O tak, o tak, o tak. Wiem, że mam głos jak Abra, że mam taki typ głosu jak Abra, ale nie, to nieprawda. <laughs> No ciągle mówię dosłownie jak Abra. Nie wiem, Abera, Lele. Ogólnie to jeszcze ani razu nie skusiłem, oby tu było coś. O nie. Teraz skuszę. Teraz. O, labirynt. O nie! Najgorzej, nie zdążyłem. Jest! Udało mi się, udało mi się, udało mi się. Teraz stąd na to. Jest. O nie, nie zdążyłem. Nie! To już jest koniec. Jest! Jest! Yeah, boy. Z 15 minut to nagram, albo 14, bo jeden odcinek straciłem. Bo był bo 3 godziny, bo zapomniałem, że nagrywam i tyle nie można nawet. Ja nie mogę tyle, bo ja nie będę tak długiego odcinku nagrywał. Kto to będzie oglądał? Kto to będzie oglądał? No właśnie. Kto to będzie oglądał? Kto? No oczywiście, no ktoś. No ale prawie, no na pewno nikt nie będzie tego oglądał do końca. Od początku do końca 3 godziny, żeby oglądać. O Jezus!
Szybko. <laughs> I co jest? Lewy good. W końcu mi się zmieniła nazwa z lolowaty. Wolę lewy good. Lewy jest good. Dziu, dziu. Aha. Nie. Wiecie, czym się boty wyróżniają? Że nie mają od 4 do 12 znaków. Oni mają z 15. Tylko tym się wyróżniają. I swoim głupim mózgiem się też wyróżniają. Tylko tyle mogę mówić o botach. O, właśnie zrobiłem fajny trik. Taki dla Essy. Esa, Esa, Esa. A zrobię tego trika. Esia. Leć! Aha, fajnie. Pewnie pomyślicie, czemu ja się respawnię, bo kto nie nagrywał odcinka pierwszego z Block Dasha z powrotu na Domilo Games, ten pewnie nie wie, bo to jest Keep Us Guys, taka podróbka. Jakby co? No to teraz już nie musicie oglądać, mogłem wam nie mówić, byście sobie obejrzeli. Przynajmniej bym miał jakieś wyświetlenia. <laughs> O kurde. Wiem, że na 3 się nie da. O, no kurde. Prawie zrobiłem tego fajnego trika. Piu! Siemanko. Nie, jest. Pru, pru. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pewnie pytacie się... No nie. O! Zrobiłem tego trika niemożliwego. Essa. Esia. Czekaj, co tu się dzieje? A! Bloki idą za mną. Nie chcę tych bloków przechodzić, więc będę robił tak. Tych też nie chce mi się przechodzić, bo się boję, więc robię tak. Hopa. Jej. Uwaga, bo robię... Nie! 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 Wiem, że jestem głupi i ciągle to powtarzam, ale trudno. No wystarczy tylko... O. Pewnie zapytacie się, jak ja się nauczyłem, albo w ilu dni się nauczyłem tego triku. O, właśnie tego. Przed chwilą się tego nauczyłem. Nie wiem, chciałem to zrobić. Się teraz nauczyłem dopiero. A tego triku już się dawno nauczyłem, dawno, dawno. Tak dla ciekawostki. Wiecie, o który mi chodzi, bo już widzieliście. Do drugiej minuty trzeba było się cofnąć, czy tam... Nie, do drugiej nie. Do piątej? Nie wiem. Ósmej, czwartej. Do ósmej, jak jest szósta. <laughs> Hop, hop, o, tak to się robi. Hop, oj, nie zadziała mi skok. No nie, no jak mnie walnęło. Dobra, lecę tu. Tej ścianki nie umiem, więc będę, o. Dobra, koniec. Naureczka.